O, wow, niespodziewane, że jednak ktoś o nas poprosił.
Ach, uwierz mi, jestem tym równie zniesmaczony co ty.
Jak tam twoja twarz?
Lepiej niż twoja kariera!
Och, nudy. Lecimy dalej. Jak długo byłaś razem z Julem?
<laughs> Znacznie za długo.
Około roku. Następne pytanie.
Czy przeprosiłem Gretę? Nie! Niby czemu miałbym to zrobić?
I tak bym ich nie przyjęła. Okej, teraz czas na piosenkę. Miejmy to z głowy. Choć problemów wiele z tobą jest lżej. Turururu. Turururu.
Gdy szaleje serce, jesteś przy mnie. Turururu. Turururu.